Jestem na stacji Tarnów. Przyjechałem tutaj pociągiem T L K Połoniny ze stacji Łupków. O, tutaj mamy Elfa dwójkę, województwo podkarpackie, N sześćdziesiąt dwa A sto cztery. O, tutaj mamy budynek dworca, bardzo ładnie oświetlony, jak widać. Zaraz się do niego udam. Czekam teraz tutaj na pociąg T L K Podgórze relacji Przemyśl Główny, Wrocław Główny. Planowany odjazd o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści pięć. Jednakże w pociągu T L K Podgórze interesują mnie głównie będące w składzie tego pociągu wagony relacji Przemyśl Główny, yy, Przemyśl Główny Berlin Charlottenburg. Są to wagony doczepiane do stacji Wrocław Główny do pociągu Intercity Nightjet relacji Wiedeń Hauptbahnhof Berlin Charlottenburg z wagonami z Budapesztu. I, i, ty, i, i tymże wagonem z tego składu udam się do stacji Rzepin, gdzie przesiądę się na pociąg Intercity Swarożyc relacji Wrocław Główny Kołobrzeg i pociągiem Intercity Swarożyc wrócę do domu. No cóż, wszystko już więc wam już powiedziałem. Teraz już, jak już yy, teraz usłyszycie, plan w miarę prosty. No nic, udaję się te, do budynku dworca. Widzimy się za chwilę. Wchodzę do wnętrza dworca.
O, a oto tak prezentuje się dworzec od strony miasta. No nic, wracam więc na perony. A teraz trochę informacji. Stacja Tarnów została otwarta w dniu dwudziestego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku. Przez praktycznie cały okres, swój okres swojego istnienia stacja nazywała się po prostu Tarnów. Podczas drugiej wojny światowej nazwa została zmieniona na Tarnow i po drugiej wojnie światowej stacja wróciła do swojej dzisiejszej nazwy. Stacja ta leży przy linii kolejowej numer dziewięćdziesiąt jeden ze stacji Kraków Główny do stacji Medyka oraz rozpoczyna się tutaj linia kolejowa numer dziewięćdziesiąt sześć do stacji Leluchów. Oprócz tych dwóch linii Istnieje również, no już nie w całości, linia kolejowa numer sto piętnaście do stacji Szczucin. O, tutaj wjeżdżają koleje małopolskie do Nowego Sącza. Chyba Impuls. Tak, dokładnie.
Opóźniony pociąg osobowy Kolei Małopolskich Praga na stacji Bolesławiec podjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Opóźniony pociąg.
Linia kolejowa numer sto piętnaście obecnie istnieje na odcinku Tarnów-Żabno. Wykorzystywana jest w bardzo sporadycznym ruchu towarowym. I od czasu do czasu, też dosyć rzadko, przejeżdżają takie pociągi okolicznościowe. Na odcinku Żabno-Szczucin linia jest nieprzejezdna, lub w części jest nieprzejezdna, ale w większości jest rozebrana. Mówi się o planach reaktywacji tej linii, lecz to już, że tak powiem, ciągnie się latami. Co z tego wyjdzie, czas pokaże. Tak jak widzieliście, byłem już we wnętrzu dworca. Bardzo ładny, bardzo ładny, zabytkowy dworzec. No tutaj jestem na peronie pierwszym, tutaj mamy peron drugi i tam dalej krótszy peron trzeci. Na stacji Tarnów zatrzymują się pociągi wszystkich kategorii wraz z kursującą tutaj jedną parą pociągów Express Intercity Premium relacji Gdynia Główna, Rzeszów Główny. No nic, czekam dalej na moje Podgórze. Jest ono delikatnie opóźnione, około czterech minut. Tak więc nie jest najgorzej. No nic, tak więc czekam. Wjeżdża pociąg T L K Pogórze relacji Krynica-Zdrój Wrocław Główny.
E U zero siedem zero zero pięć. Tak więc grupa wagonów pociągu T L K Pogórze ze stacji Krynica Zdrój odjechała. Można powiedzieć, że chodzi za mną ta lokomotywa E U zero siedem zero zero pięć. Jak już widzieliście na krótkim filmie, udało mi się złapać tę lokomotywę w Poznaniu. Się podstawiła tam z pociągiem T L K Wybicki, relacji Poznań Główny, Kraków Główny.
Przy peronie pierwszym. Wagon o numerze dwieście sześćdziesiąt dziewięć znajduje się na początku składu pociągu.
O, mamy zapowiedź pociągu T L K Pogórze relacji ze stacji Przemyśl Główny, czyli głównej relacji tego pociągu.
Składu pociągu. sześćdziesiąt siedem znajduje się na końcu składu pociągu. Przystanek konduktor nie przyjmuje i wydaje kierowcy pociągu z wagonu numer dwieście sześćdziesiąt siedem. Pociąg T L K Pogórze do stacji Przemyśl Główny, do stacji Berlin-Charlottenburg, przez stację Kraków Główny, Katowice.
O, tak jak słyszycie w zapowiedzi, jest to relacja Przemyśl Główny Berlin-Charlottenburg. Przy okazji małe sprostowanie, pociąg się nie nazywa Podgórze, tylko Pogórze. Też już wiecznie tak źle mówiłem. No cóż, nie robi błędów ten, kto nic nie robi. No nic. Czekam więc na przejazd. Wjeżdża pociąg T L K Pogórze relacji Przemyśl Główny Berlin-Charlottenburg.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
E P zero siedem dziesięć trzydzieści jeden.
Czyli pan nagrywa?
Mhm, tak.
Mm. Ile można nagrywać? Ile czasu?
No, wie pan, tak trzy minuty. Takie, takie, takie kawałki, jakieś takie urywki też.
A trzy minut? Aha.
Karta pamięci też ma swoją pojemność.
No właśnie.
A już z Bieszczad mam dużo materiału nagranego, to też...
Pan zbierzcie.
Tak, o, Bieszczad wracam.
Ładnie tam jest?
O, i to jeszcze jak?
Nie byłam akurat tam jeszcze.
No pierwszy raz teraz byłem.
Tak, pierwszy raz. A co, ale co pana skłoniło tam, żeby być?
Tak, pierwszy raz. No wie pani, no coraz szerzej jakby zataczam koło tutaj w Polsce, bo ja bardzo dużo jeżdżę w ogóle pociągami, jeżdżę bardzo dużo i sobie postanowiłem rejon ogólnie Podkarpacie pierwszy raz pojechać.
Aha.
Bo tak to na tą stronę to na wschód dalej jak za, za Tarnów to jeszcze nie byłem.
A nie był pan.
Tak, dalej na wschód jak za Tarnów to jeszcze nie byłem.
No to pan. Mhm. A pan jest Polakiem?
Tak.
Tak? Ale taki trochę akcent inny.
No ja wiem. Nie no, Polakiem, Polakiem, no ja trzydzieści kilometrów od Szczecina mieszkam.
Aha, trzydzieści kilometrów to niedaleko.
Niedaleko, tak. No.
Jeszcze.
Mhm.
I jakie są tereny? Górzyste. Później pan robi jakieś z tego
Tak.
co na przykład?
Nie wie pani, to jest taki coś, relacja z podróży, bo tu na YouTube mam kanał, właśnie wrzucam to wszystko. Takie oj.
Tak? A na, na YouTube.
Tak. No dobrze, jedźmy.